Dobra, moi drodzy, jest taka sprawa, bo jak pracowałem ze starszym projektem, a nie chce mi się teksturować na nowo dachówek. Jest taka ciekawa opcja, że można zaimportować na scenę poligony, pod warunkiem, że wasze poligony mają w outlinerze nazwę Show Active, Show Active. Na przykład to, bo ja chcę zaimportować dachówkę. Użyję sobie takiej opcji Append. Trzeba Shift na klawiaturze przytrzymać. Za pomocą tej opcji importujemy materiały, ale możemy importować też obiekty z naszej sceny. Na przykład ja mam tutaj po niemiecki dom backup i tutaj sobie zaimportuję. O, mamy mesh, ale nie chodzi nam o obiekt mesh. Nie chodzi nam o zakładkę mesh folder, tylko obiekt. I tutaj mam dachówkę. Zaimportuję też wam materiały. Także nawet materiały i oteksturowaną dachówkę. Już zaimportowałem dachówkę, moi drodzy, która jest oteksturowana. Mam nadzieję, że się wam mój tutorial podoba i życzę wam miłego dnia. Aha, zapomniałem wspomnieć, Append służy też do importu materiału. To znaczy, jak macie materiały Cycles. Dobrze byłoby, jakbym dał na scenę jakiś obiekt. Akurat teraz mój pies zaczął szczekać. Mika, co chcesz? Mam dwa psy kokapu. One potrafią być bardzo energiczne. Kurczę, gdzie to jest? O, mam Blender Mada Materials, Dispersionic Material i materiał typu dyspersji, dyspersja, jak się to po polsku nazywa. Co jest? Kurde, kompiluje mi shadery. Nie no, dlaczego akurat? Mam nadzieję, że nie wyskoczy błąd. Nie wiedziałem, że może być taki problem z tym. No to niedobrze. Nie chcę wyłączyć, to jest, moi drodzy, programu. Kurde, no nie, no dlaczego?
Ale jazda, myślałem, że będzie ok. Dobra, nic, poczekam. Jakby się nic nie ukończyło, to ja... O, jest, udało się, zaimportował mi. Super, wspaniale. Jest, zaimportował mi. Wspaniale. No dobra, moi drodzy. Kurczę, mam problem, bo moja matka źle się czuje, ma nadciśnienie. Za chwilę będę musiał kończyć, moi drodzy, tutorial. Tylko wam na szybko pokażę. O, wow! Nie sądziłem, że tak ładnie zaimportuje mi. To byłoby przydatne, jak chcielibyście szyby albo jakiś efekt ciekawy uzyskać. Ale nie wiem, czy to się nadaje na szyby od domu, jakbyście chcieli użyć szyby. Mogłoby się nadawać, jak pogrzebiecie w ustawieniach. I za pomocą opcji Append importujecie też materiały, które pochodzą z biblioteki Blendermada. Kiedyś publikowałem tutorial. O nie, dlaczego mam taki problem? Kurde. Czekajcie, moi drodzy, jestem trochę poirytowany. Muszę zmienić czas. Mika, cicho, ja teraz pracuję. No kurde. Właśnie, co ja mam nie tak z tym czasem? Czekajcie, moi drodzy, bo jestem trochę poirytowany. No dobrze. Nie no, jest 16. Coś mi zegar źle chodzi. Zacząłem zastanawiać się, kurde, co jest? Muszę inną przeglądarkę, moi drodzy, użyć, bo Opera mi narzeka na czas. Ja nigdy nie miałem tego błędu. Normalnie sobie mogłem wejść na stronę. No będę zaraz zacznę przeklinać. Co ten komputer mi wyprawia? Tak, no. Dobra. Już chyba wiem, dlaczego mi się tak działo. Choroba jasna. Dobra, spróbuję synchronizować czas. Nie, ale jakiś taki śmieszny błąd mi się pojawił. Dobra, o to mi chodzi. Ja sam, moi drodzy, za ten cyrk. Nie chciałem, żeby w ogóle to miało miejsce. I tu mamy różne ciekawe materiały.
Zależy, jaki silnik, Glossy Paint. To jest Blender Internal Cycles. Crystal jest fajnym materiałem. I to importujecie za pomocą opcji Append. Szczerze powiedziawszy, to miałem nie publikować aż tyle tutorialów naraz. Ale chciałem wam pokazać, dlatego że dachówkę opublikowałem. I to jedynie w tym celu. Kurde mać, mieli mi dysk. Czasami jest tak, że włącza mi się proces Home at Runner, a to ma wpływ na dysk twardy. Ale moment, ale dlaczego ja mam takie zużycie procesora? Akurat teraz spadło. Mam 16-rdzeniowy procesor i dałem za niego 257 funtów, moi drodzy. O kurde, dlaczego takie zużycie karty graficznej? Może dlatego, że OBS Studio. Całkiem możliwe, że OBS Studio mi używa to, ale mniejsza z tym. Wracając odnośnie funkcji Append, mam nadzieję, że się wam tutorial na coś przydał. Niestety muszę, moi drodzy, do spania iść, bo jutro rano do pracy wstaję do koledżu. To życzę wam udanego wieczoru.